Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pokażę, jak handlować na czystym wykresie. Na przykład, jeżeli chcesz otworzyć transakcję, ale nie rozumiesz kierunek ceny, w jakim kierunku e, będzie cena, poruszy się tak, że po, możesz używać tej strategii, jaką ja robię. I teraz tworzymy transakcję, euro C H F, trzy minuty niżej. I dlaczego niżej? Zobaczcie, naprawdę nie jest to trudne, ale w ogóle musicie rozumieć, jak naprawdę zidentyfikować bez y, analizy technicznej kierunek ceny. Na przykład wyłącz ten wskaźnik R S I i zobaczcie, co się dzieje na wykresie. Mamy taką tendencję wzrostową, tak, cena poruszy się w górę, zobaczcie na końcu, tak, ale jeżeli sprawdzić na różnych ramach czasowych, to mamy już poziom, który cenę utrzymują, tak, i tak ja już rozumiem, że znajdą się, cena znajduje się na tym poziomie i będzie odwracać się. I teraz pokażę te poziomy. Wyłączymy wskaźnik R S I, żeby rozumieć, dlaczego ja mówiłem, że naprawdę i, i otworzyłem tę transakcję. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy poziom oporu, tak, i ten poziom oporu był przebity ceną, tak, cena przebiła ten poziom i poszła wyżej tego poziomu, zwróćcie uwagę. Ale te przebicie może być fałszywe, tak, i jeżeli było duże przebicie, to będziemy czekać korekty, bo wskaźnik R S I na przykład pokazuje, że naprawdę cena jest teraz wykupiona, co może być sygnałem do tego, że cena będzie wchodzić w korekcję, tak. Naprawdę zawsze, kiedy cena poruszy w jakimś trendzie, cena nie może poruszyć wyłącznie tylko w jednym kierunku, tak? Zawsze występują jakieś korekcje i korekcje występują na poziomach, tak? Musicie znać, gdzie znajdują się te poziomy i na tych poziomach występują korekcje. Zwróćcie uwagę, tutaj był poziom, wyżej mamy jeszcze jeden poziom oporu, tak? I jeszcze wyżej jeszcze jeden. Te, te poziomy, które potencjalnie mogą wpływać na ceny, tak? Jeden poziom już był przebity, także cena będzie kontynuować iść do następnego poziomu i jeżeli będzie przebicie następnego poziomu, to cena pójdzie wyżej do tego poziomu, który jest e, najwyższym, tak? Zwróćcie uwagę, na wskaźniku R S I mamy już wykupienie. To pokazuje naprawdę, cena jest wykupiona. Kiedy cena jest wykupiona, to jest potencjał do, do odwrócenia, tak? E, zwróćcie uwagę, w tym, w tym momencie czekamy, że cena wchodzi już do poziomu oporu, cena znajduje się na poziomie oporu i od tego poziomu będzie korekcja, tak? Także musimy analizować te, te ruchy, tak, zrozumieć, na jakim poziomie znajduje się cena i jeżeli cena będzie na przykład tak jak teraz, pójdzie trochę wyżej, bo już znamy, że strefy, te, te poziomy wsparcia oporu nie są liniami, tak, są poziomy i na tych poziomach może być odwrócenie, ale nie znamy tego punktu, gdzie same będzie odwrócenie. Także otworzyłem pokrywanie dwa razy wyżej, żeby, żeby nie stracić pierwszej transakcji. I bo ja już rozumiem, że na, na przykład cena już znajduje się na poziomie oporu, ale jeszcze nie, jest, nie, nie, nie ma tego punktu do odwrócenia, także cena jeszcze kontynuuje wzrost, bo znajduje się w diapazonie tego poziomu. I ja już rozumiem, że kiedy, kiedy cena znajduje się w diapazonie, musi być odwrócenie, ale ja nie wiem w jakim, w jakim momencie, tak? Tak dlatego mogę E, mogę tworzyć pokrywanie. Zwróćcie uwagę, że naprawdę cena już ma taką zmienność dużą, bo znajduje się na tym poziomie i na tym poziomie występuje duża zmienność, bo nie ma tej pewności, że kto dominuje, tak, byki lub miedwiedzie. Zwróćcie uwagę, nie wystarczyło kilka sekund do zamknięcia pierwszej transakcji w plus, ale w ogóle czekamy, bo mamy jeszcze jedną transakcję i teraz pokażę na wykresie, jak to wygląda. Naprawdę cena już jest na poziomie oporu. Zwróćcie uwagę, pierwszy, pierwszy poziom był przybity, tak? I cena teraz jest wykupiona i znajduje się na poziomie, na poziomie oporu, a na wskaźniku R S I już jest wykupiona. Zwróćcie uwagę. Tak, mamy te wykupienie w tym momencie, ale już zwróćcie uwagę na linię, tak, linia już nie idzie prosto w górę, a ma już takie skręca trochę w dół. Jeżeli mamy takie skręcenie, to oznacza, że naprawdę w tym momencie już jest możliwość do tego, że cena będzie zmienić swój kierunek. I już znamy, że rynek jest cykliczny. Jeżeli wcześniej cena była odwrócona w tym, na tym poziomie, tak, to może powtórzyć to w przyszłości. Także to musicie pamiętać o tym, bo zwróćcie uwagę, na przykład tutaj mamy już cena wchodzi w ten poziom wykupienia, tak, mamy małe, małe wykupienie na poziom oporu i mamy wykupienie na wskaźniku R S I i co, co dalej, na co musicie zwrócić uwagę dalej. Musicie zwrócić uwagę, co, jak, jak zachowa się cena, tak, że to wykupienie będzie wpływać na cenę i cena będzie zmienić kierunek lub będzie korekcja na tym poziomie, poziomie oporu, bo zwróćcie uwagę, jak było wcześniej, tak, wcześniej też cena dochodziła do tego poziomu i odwróciła się od tego poziomu oporu. Także czekamy na zakończenie transakcji i zobaczymy. Tak zawsze musicie pamiętać, że rynek jest cykliczny, tak, jeżeli te poziomy wpływają na cenę i czym, czym im więcej razy cena odwróciła się od tych poziomów, czym silniejszy jest, jest wpływ i opór na tym poziomie. I musicie pamiętać na tym, że na poziomach występuje duża zmienność i musicie znaleźć bardzo dobry ten punkt wejścia w transakcję, tak? Bo naprawdę, jeżeli trochę wcześniej, trochę, trochę później otworzy transakcję, to może być minus, tak? Na przykład jak na pierwszej transakcji był minus, tak? I, i otworzyłem pokrywanie, dlatego żeby nie stracić tej pierwszej transakcji. Tak zawsze lepiej szukać tego momentu, gdzie cena już wchodzi w ten poziom, już jest sygnał do tego, że cena będzie odwracać się lub wchodzi w korekcję i wtedy otworzyć transakcję, tak? Lub lepiej sprawdzić świeci i formacje świeciowe, tak? Zwróć uwagę, że mamy, już mamy plus, wszystko w porządku, jak i mówiłem. Mówię o tym, że musicie sprawdzić świeci i formacje świeciowe, tak? Jakie jest formy świeci. Jeżeli świece są, mają duże, takie duży cień i małe ciało, to jest potencjał do tego, że cena będzie zmienić swój kierunek. I jeszcze raz zwróćcie uwagę na trzydziestominutowe ramy czasowe, także naprawdę mamy te poziomy.
I te poziomy wpływają na cenę. Wyżej mamy jeszcze jeden poziom, na którym teraz znajduje się cena. I jeszcze wyżej jeszcze jeden. To potencjalnie te poziomy, gdzie cena może być lub odwrócona, lub zmienić swój kierunek i zacząć, będzie nowy trend, tak? Ale tak jak zwróć uwagę, tutaj cena zmieniła swój kierunek i po tym momencie odwróciła się, tak? Dalej zwróćcie uwagę na innym poziomie, teraz znajduje się już na poziom trochę wyżej, ale ma też potencjał do odwrócenia, dlatego, bo jest wykupiona na wskaźniku R S I, tak? Kiedy jest u nas wykupiona na wskaźniku R S I, to jest większa szansa na to, że cena będzie odwracać. Jeżeli cena byłaby niżej tam poziomu siedemdziesiąt, tak, to może byłby trend i nie można byłoby otworzyć na transakcję na, na odwrócenie, tak? Ale tak jak cena już jest wykupiona, to jest możliwość tego, że cena będzie zmienić swój kierunek na tych poziomach. Także to jest e, ważne, żeby o tym rozumieć. Jeżeli wskaźnik R S I pokazuje wykupienie, to jest większa szansa na to, że cena będzie odwrócona. Jeżeli nie ma jeszcze w-, e, tego wykupienia na wskaźniku R S I, ale cena już znajduje się na poziomie tu tam wsparcia lub oporu, to lepiej nie otworzyć transakcji w takim momencie, bo może być trend. Tak, lepiej wtedy handlować zgodnie z trendem. A teraz poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje handlowe dziennie, jedno o czternaście, jedno o osiemnaście, z poniedziałku po piątek, daję sygnał, kierunek ceny i wnioski. Tak, także handlujemy o czternaście osiemnaście. Link na grupę będzie w opisie temu filmiku, także zapraszam i dołączcie do grupy. Dobra, pohandlujemy dalej i otworzę jeszcze jedną transakcję, sprawdźmy, jaki jest procent wypłaty, jest normalny. Tak, otworzymy dwieście pięćdziesiąt dolarów niżej trzy minuty. Dobrze, dlaczego niżej? Jeszcze raz zwróćcie uwagę, tak? Mamy ten wykres i już ja rozumiem, jaki jest kierunek ceny. Zwróćcie, bo cena znajduje się na poziomie, mamy już poziom oporu, tak? I zwróćcie uwagę, potem wcześniej było tutaj tak odwrócenie w tym momencie, potem był taki trend spadkowy, tak, cena poruszyła w dół i teraz trend wzrostowy już dochodzi do poziomu oporu i na wskaźniku R S I mamy trend, ale cena znajduje się na w poziomie, tak, na strefie tej wykupienia wyżej siedemdziesiąt i to sygnalizuje to też, że może być odwrócenie lub zmiana tendencji w tym momencie, tak. Dobrze, sprawdzimy na innych ramach czasowych, że, że mamy te poziomy czy nie. Zwróćcie uwagę, że wcześniej też cena była odwrócona, tak, mamy poziom, na, na, na tym poziomie mamy jeszcze jedno odwrócenie, które sygnalizuje o tym, że naprawdę mamy potencjał do odwrócenia. Wcześniej też takie było, tak, to pokazuje, że naprawdę poziom jest silny i tam jest silny, silny taki potencjał i siła, żeby wpływać na ceny. Także już znamy, że poziomy mogą wpływać na ceny, kiedy cena dochodzi do poziomu wykupienia na wskaźniku R S I, tak? I teraz zobaczcie, mamy ten poziom, cena wchodzi do tego momentu, gdzie już wcześniej było odwrócona, tak? I czekamy odwrócenie od tego e, poziomu.
No dobrze, transakcja jest zamknięta, jak mówiłem, że na tym poziomie była taka mała korekcja i cena poszła trochę niżej poziomu tego oporu, tak? Jeszcze raz zwróćcie uwagę, tak, wszystko jak mówiłem, mamy poziom, poziom oporu, tak, który był wcześniej na, na cenie i teraz jest oporem dla ceny. Zwróćcie uwagę, dlatego on jest ten poziom oporu, tak, bo on da, daje opór cenie i cena nie może kontynuować wzrost. Dalej mamy też jeszcze poziomy, które mogą potencjalnie cena rosnąć, już musicie pamiętać o tych poziomach też, tak. Jeżeli będzie przybicie tego poziomu, to następny poziom duży, jaki będzie wpływać na cenę, będzie znajdować się wyżej, tak. Ale już znamy, że mamy tutaj w tym momencie cena znajduje się tych poziomów, wcześniej było odwrócenie, tutaj też było odwrócenie, zwróćcie uwagę, tak. I już znam, że na tym momencie też będzie odwrócenie, tak jak wcześniej było odwrócona cena na, na tym poziomie, to i dalej będzie tak samo, tak, bo naprawdę, zwróćcie uwagę, było wykupienie, cena poszła w dół, tak. Następne było wykupienie, zwróćcie uwagę, tak, cena poszła w dół. I tutaj taka sama sytuacja, już cena jest wykupiona i czekamy korekcję w dół. Tak to wygląda na, na wykresie, tak, zawsze musicie uważać na te strefy, tak, jeżeli ma, mamy jakieś strefy, musicie zidentyfikować, gdzie znajdują się te strefy oporu i gdzie czekać, potencjalnie czekać odwrócenie. I handlować zgodnie z tym i zobaczyć, na tyle silny jest trend. Jeżeli trend jest duży, duży, to lepiej handlować zgodnie z trendem. Jeżeli jest, ale jeżeli się pokazuje jakąś niepewność na, na wykresie, tak, to można handlować od, na odwrócenie od tych poziomów. Także na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo, poproszę o subskrypcję i do widzenia.